Cześć, witam Was na Power Walku w Tatrach. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, czego mnie nauczyły góry, jakie życiowe lekcje mi dały, a trochę ich jest. No i o tym w ogóle, jak się czuję, jak obcuję z naturą. Moje ukochane power walki to skitury, o których mówiłam na power walku z Mateuszem. Może kiedyś uda się zrobić trip power walkowy tutaj. Zobaczcie, jak jest pięknie. Dla tych, którzy mnie tylko słuchają, to jestem w Dolinie Pięciu Stawów. Specjalnie wstałam bardzo wcześnie, żeby Wam pokazać, jak wschodzi słońce. E, zaraz może wejdę na Wielki Staw, e, bo już wczoraj przechodziliśmy przez niego, więc wiem, że spokojnie można. No to zaczynamy. Nazywam się Julka Badowska, jestem psycholożką sportu. Przeważnie mówię o tym, e, czego możemy się uczyć od dzieci, ale dzisiaj inna konwencja i czego możemy się uczyć w górach. Zapraszam. No i zaczynamy. No to tak. Pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, jak się nad tym zastanawiałam, której nauczyłam się w górach, to bardzo ważna i trudna lekcja odpuszczania. Tutaj też znowu inspiracja od dzieci. Dzieci bardzo często, jak już mają dosyć, to dają nam do zrozumienia, że już skończyła im się energia. Kiedyś też słyszałam e, takie bardzo fajne porównanie, że no jesteśmy chyba jedynymi zwierzętami, które jak są zmęczone, to sobie dowalają kawę i różne rzeczy, a nie po prostu idą odpocząć. No i w górach trochę jest tak, że to nie przejdzie w jakimś sensie. Zaraz się wytłumaczę, dużo będzie skrajności, myślę, dzisiaj. E, bardzo wieje, mam nadzieję, że mikrofon mnie wyłapie. E, lekcja odpuszczania. W górach jest tak, że jeżeli nie wyłapiesz dobrze momentu, w którym trzeba odpuścić, no to niestety to się może skończyć tragicznie. I znam, może tak zacznę dzisiaj mocno, znam niestety osoby, które nie odpuściły w odpowiednim momencie, a raczej znałam, dlatego że nie ma ich już wśród nas. No i góry bardzo dobrze tego uczą, tak? Czyli jeżeli chcemy mm, w górach się dobrze czuć, to musimy się nauczyć odpuszczania. Też to jest bardzo ciekawa lekcja, którą dostałam od mojego taty, gdzieś na Instagramie o tym pisałam, że jak byliśmy mali z moim bratem i poszliśmy do Morskiego Oka z nim, i byliśmy już strasznie zmęczeni, ale koniecznie chcieliśmy wejść do Czarnego Stawu. No i on powiedział, że nie, że odpuszczamy po prostu. To nie była żadna porażka, to nie było żadne, nie wiem co. No, w każdym razie nie wzięliśmy ani my tego do siebie, ani on nas nauczył właśnie, żeby nie brać tego do siebie, tylko potraktować to jako jakiś cel na drodze, budować motywację, na pewno budował w nas motywację właśnie wewnętrzną, żebyśmy chcieli tam kiedyś dotrzeć. I powiem wam, że jak kiedyś tam dotarłam do Czarnego Stawu, no to dla mnie to było, to był większy sukces niż, niż rysy. I przywołało bardzo dużo fajnych wspomnień. No ale wracając do tej lekcji. Lekcja odpuszczania Lekcja wydaje mi się super istotna w każdego życiu. Oj, zapadam się, sorry. Zapadam się w śniegu, wchodzę właśnie na staw. Ehm, więc tego, żeby słuchać ciała, słuchać natury, być czujnym, obserwować, co się dzieje dookoła i umieć odpuścić. W sporcie bardzo cenna lekcja. Zapadam się. <laughs> W sporcie bardzo cenna lekcja, dlatego że przeważnie nie jesteśmy uczeni od trenerów odpuszczania, tylko jesteśmy uczeni tego, że trzeba się docisnąć. I wczoraj jak szliśmy właśnie na skiturach bardzo wysoko, to też rozmawialiśmy o tym ze znajomymi, którzy też gdzieś tam się ścigali na nartach, że jak super w skiturach jest to, że już możemy odpuszczać, jak jesteśmy usatysfakcjonowani, nie musimy cisnąć dalej, bo już w życiu byliśmy ciśnięci i już tego nie musimy robić i przeżywać, bo umiemy i możemy jako dorośli sobie odpuścić i się cieszyć tym, co już przeszliśmy. Um, no, więc to jest lekcja odpuszczania, a druga skrajna przy tym lekcji, o może będę w tą stronę, e, to będzie lepiej słychać. Ale druga lekcja właśnie skrajna jest taka, że góry też uczą tego, jak się samego docisnąć, jak sobie stawiać wyzwania, jak słuchać, znowu tu nawiążę do swojego ciała, kiedy właśnie chcę więcej. Kiedy czuję, że zapala mi się rezerwa energetyczna, tego uczę też zawodników bardzo mocno, żeby się uczyli tego, kiedy się zapala rezerwa i ile jeszcze mogę ją przekroczyć. A więc tu w drugą stronę, z jednej strony odpuszczanie, bardzo góry tego uczą, tam wschodzi słońce za mną. E, zobaczcie, polecam dzisiejszy odcinek zobaczyć na YouTubie, a nie na dzisiejsze, dzisiejszego Powerwalka na YouTubie, a nie na Spotify'u. Nie wiem, czy to dobrze, że tak mówię, ale jest tak pięknie. Dobra, więc dalej. E, lekcja dociśnięcia się i kiedy właśnie jest ten moment, w którym ja się mogę docisnąć. Czuję, że mimo, że czuję, że jestem zmęczona, to chcę się docisnąć dalej. E, że znam swoje ciało, ufam mu, wiem, że jestem przygotowana i, i iść w to dalej, mimo że, mimo że pierwsze sygnały pokazują, że już jestem zmęczona. Warto ich posłuchać, tak? I wtedy się napić wody, zjeść coś, zrobić przerwę, ale wiem, że chcę iść dalej i to jest, wydaje mi się, ta druga lekcja, czyli z jednej strony lekcja odpuszczania, z jednej strony lekcja dociskania siebie. Um, kolejna rzecz, kolejna lekcja, którą nauczyły mnie góry, to to, że polubiłam wyzwania. E, to jest bardzo ważna dla mnie lekcja, dlatego że jako młoda osoba nie lubiłam tak bardzo wyzwań, a góry nauczyły mnie, że ja zaczęłam je lubić. To jest też za tym idzie historia. Jak szłam na jedne z pierwszych takich moich poważniejszych skiturów, to Zostałam przydzielona przez to, że znam się z chłopakami, organizatorami całe życie, no to oni wiedzieli, że dobrze jeżdżę na nartach, co nie znaczy, że dobrze chodzę na skiturach, bo tutaj jest ważna technika bardzo. I przydzielili mnie do najlepszej grupy, która szła na Giewont i wymagała bardzo dużo sprzętu, którego ja nie, nigdy wcześniej nie używałam. Więc miałam taki moment, że o nie, <laughs> dobra. I rozmawiałam właśnie z Szymonem, którego pozdrawiam, jeżeli kiedyś będzie słuchał tego Powerwalka. I Szymon, i więc mówię do Szymona, że nie, no Szymon, ja nie dam rady, Giewont, no mm, tak jakby, no nigdy tam nie byłam latem, a co dopiero zimą. No, no, no nie, pójdę z jakąś grupą, która idzie sobie trochę wolniej i w jakieś łatwiejsze miejsce. Mówi, Julka, my będziemy, będziemy cię wspierać, to a propos odcinka i naszego Powerwalka o wsparciu, będziemy cię wspierać, a zresztą to jest wyzwanie, którego potrzebujesz. I to zdanie bardzo, bardzo, bardzo yy, zostało ze mną, no myślę, że na zawsze. Czyli jak jest jak coś, co jest dla mnie wyzwaniem, coś, co w pierwszej chwili czuję, że może nie dam rady, tak też było z powerwalkami, żeby nie było, to jakiś głos wewnętrzny mi podpowiada, to jest wyzwanie, którego potrzebujesz. Jeżeli nie słyszę tego głosu, to nie podejmuję się tego wyzwania, a jeżeli czuję jakiś taki w środku lekki ogień, który się tli i że chcę go właśnie e, gdzieś tam podsycić, to słyszę zawsze to zdanie. To jest wyzwanie, którego potrzebujesz. I właśnie powerwalki między innymi są tym wyzwaniem dla mnie, e, że tu sobie do Was gadam i coś Wam pokazuję, jakieś części mojego życia e, i pracy. Więc wyzwania. Wyzwania, które dają mi poczucie, jeżeli chodzi o powerwalki moje skiturowe, że czuję, że żyję. Naprawdę, no stojąc tu do, z Wami na środku, może jeszcze nie, ale na stawie e, i wiem, że jestem bezpieczna, jest, e, no, jest niesamowitym e, odczuciem. Nie byłoby mnie tu, gdyby nie to, że właśnie zaczęłam się uczyć tego, że chcę się podejmować różnych wyzwań. E, ale nauczyłam się też znowu skrajności drugiej w tym kontekście, że do wyzwań e, muszę się przygotować. Że to nie jest tak, że ja mogę, o dobra, to idę i robię, tylko ja się czuję bezpiecznie, dlatego że jestem do tych wyzwań, jeżeli chodzi o wyzwania górskie, bardzo dobrze przygotowana. Jestem przygotowana fizycznie, jestem przygotowana sprzętowo, mam A B C lawinowe, idę z ekipą, której ufam, która wiem, że wszystko dobrze sprawdza. Jakby, więc mam tu wsparcie i jestem do tych wyzwań bardzo dobrze przygotowana. I myślę, że to jest też znowu taka kolejna lekcja, że jeżeli chcemy podejmować w życiu różne wyzwania, to to nie jest też takie hop-siup. I to nie, znowu nie mówię tylko oczywiście o górskich, tylko w ogóle każdego wyzwania, tak? Łącznie z kręceniem powerwalków, że to jest coś, do czego trzeba się przygotować. Że jeżeli chcemy się dobrze czuć w wyzwaniu, to warto się zorientować, przygotować, zrobić research, sprzętowo się przygotować na pewno. Więc myślę, że to jest taka kolejna, kolejna lekcja, którą mi dały góry.
Czyli wyzwania są super i chce się je podejmować, ale no niekoniecznie na hop siup, tylko zawsze to musi być, dobra, pójdę dalej, zawsze to musi być e, gdzieś e, podparte wiedzą, podparte zaufaniem, podparte wsparciem, podparte przygotowaniem na wielu płaszczyznach. No, więc to jest e, taka moja kolejna wskazówka dla Was, co można wyciągnąć z gór. Mm. Kolejna lekcja, która dla mnie <laughs> była bardzo cenna, to to, jak e, kiedyś jak weszliśmy z jednej strony takiego, takiej góry i wiadomo było, że tamtędy się nie będzie dało zjechać. E, no i zobaczyłam żleb, którym <laughs> mamy zjeżdżać. No i e, myślę, że stres i wszystkie rzeczy, nad którymi pracuję z zawodnikami, które się w tym momencie pojawiły, to mało powiedziane, dlatego że mieliśmy dosłownie, nie wiem, metr szerokości na, na krawędzi góry, żeby się przepiąć, czyli trzeba zdjąć narty, odpiąć foki, przepiąć to, ja muszę przepiąć buty. No dużo tam trzeba ogarnąć, założyć kask. No i jak zaczęłam ten metr szerokości, a potem żleb z drugiej strony góry, którym musimy zjechać, bo nie ma odwrotu, no to sobie pomyślałam, że no bardzo brzydko sobie pomyślałam, taka jest <laughs> prawda, że myślę, że ujście emocji w środku poprzez przeklinanie się działo. I to, co zrobiłam, to zastosowałam absolutnie wszystkie techniki, nad którymi pracuję z zawodnikami w kontekście stresu. Tak? No bo się po prostu bardzo zestresowałam, że nie dam rady, że nie jestem dość dobra, że przygotowywałam się, ale nie, że się boję, że coś mi się stanie. No wszystkie takie myśli, które nam się w stresie pojawiają, to one się pojawiły. A to nie jest miejsce, w którym możemy mieć jakieś wątpliwości. No i zastosowałam wszystkie techniki radzenia sobie ze stresem, nad którymi pracuję z zawodnikami. Może jakiś rozszerzony też power walk kiedyś o tym, jak sobie radzę ze stresem i jak, czego uczę zawodników. Ale pomyślałam o tym, że dobra, umiem jeździć na nartach, to jest zjazd na nartach. Jestem właśnie fizycznie przygotowana. Wiem technicznie, co muszę robić, żeby dobrze zjechać. Czyli nie można się zatrzymywać. Nie chcę się zatrzymywać, żeby skręcać na nartach, trzeba jechać. Nie da się skręcać, prawie nie da się, chyba że robimy przeskoki. Prawie nie da się skręcać, jeżeli stoimy, więc będę musiała być w ruchu. To jest, myślę, kolejna lekcja, że czasem trzeba być w ruchu. I, no i wzięłam oddechy, tak, uspokoiłam trochę ciało. No i pomyślałam, że dobra, no wiem, co robić, tak? Nie, tutaj nic jakby, no oczywiście przewrócenie się nie byłoby fajnym niczym, ale no Nie mam co myśleć o przewróceniu się, tylko zaczynam myśleć o tym, co chcę zrobić tam. I powiem wam szczerze, że było mega super. Jak dojechałam, to byłam taka dumna i krzyczałam z radości, e, że no myślę, że to było jedne z największych wyzwań, którym sprostałam w życiu. E, a teraz myślę, że potem to już sprostałam większym, ale to było takie znaczące, że wiem, że już sobie zawsze wszędzie poradzę, jeżeli chodzi o góry i zjazdy. E, no. Więc to jest jakaś taka kolejna rzecz, którą wyciągam. Spojrzałam na ściągę, o czym jeszcze chciałam wam powiedzieć. To, o czym chciałam wam powiedzieć, to już mieliśmy powerwalka o tym osobnego, ale... Nie no, muszę iść chyba tyłem. Ale góry uczą w kontekście skrajności, uczą dwóch rzeczy. Po pierwsze współpracy. Bardzo. Jeżeli idziesz w góry, nie możesz iść sam. Trzeba iść z kimś, trzeba iść z osobą, której ufasz, która jest też przygotowana, albo iść z trochę większą grupą, jeżeli bierzecie kogoś, kto nie, jeszcze nie był tak w takich warunkach z wami. To ważne, żeby pójść większą ekipą, żeby umieć współpracować, żeby być czujnym, żeby umieć słuchać, dlatego że jeżeli, i to jest druga część tej, tej lekcji, jeżeli ktoś e, ma dosyć, no to trzeba tej osoby posłuchać, tak? I w górach nie ma miejsca na to, że ja chcę sobie iść dalej i moje wyzwanie właśnie jest gdzieś tam ważniejsze niż cała reszta, chyba że jesteśmy jakąś grupą, którą możemy się podzielić i w ogóle. E, ale druga część tego e, to samolubność. Góry bardzo uczą samolubności, czyli jeżeli idę i czuję, że jestem zmęczona, to trochę jest tak, że nie mogę myśleć o reszcie grupy, tylko muszę dać znać, że, że, że oni chcą iść dalej. E, tylko muszę dać znać, że słuchajcie, ja już jestem zmęczona, więc albo się umawiam w jakimś miejscu, albo wracamy i trzeba umieć to powiedzieć. Trzeba umieć powiedzieć, że nie mam siły, że ktoś się podzieli batonem albo wodą. E, trzeba umieć powiedzieć, że tempo jest za mocne dla mnie. To jest bardzo, bardzo, bardzo właśnie trudna, myślę, w górach lekcja, no ale jeżeli nie, no to jeżeli nie damy znać, lubiąc siebie, lubiąc ich, że, e, że słabniemy, to albo że coś jest dla nas za ambitnym celem, takim naprawdę za ambitnym, to no, znowu dla całej grupy to się może skończyć tragicznie, więc to jest samolubność, ale nie samolubność. To, o czym rozmawialiśmy, lubię siebie i lubię tą grupę i jeżeli pójdziemy za wysoko, a ja nie będę miała siły na zejście albo zjazd, tak, nie wiem, na ile czytaliście książki o różnych wyprawach, ja ich czytam bardzo dużo i one <laughs> zawsze są o tym, że ktoś właśnie przesadził i po pierwsze za, za wyzwanie chciał jakby spełnić swoje, nie można mówić spełnić, chciał sprostać jakiemuś swojemu wyzwaniu za bardzo, nie odpuścił i przeważnie wszystkie wypadki w górach albo duża większość się dzieje przy zejściach, przy tym jak już zdobyliśmy ten cel, ale się okazuje, że schodzimy za późno, albo okazuje się, że właśnie coś nam się już skończyło, nie mamy siły, albo nie, nie zwróciliśmy uwagi na prognozę pogodową, która gdzieś nas zaskoczyła potem przy zejściu, bo już byliśmy tak sfokusowani na ten nasz cel. E, więc e, trochę tutaj mieszam, ale generalnie no, samolubność, tak? I, i tu musi być tak, że ja dobrze odczytuję sygnały z mojego ciała, komunikuję się z resztą grupy, dlatego że bez tego, no niestety, ale yy, osłabiam grupę po prostu i narażam całą grupę na bardzo duże niebezpieczeństwo. Więc yy, tutaj to będzie bardzo, bardzo, bardzo ważne. No i myślę, że trochę ostatni podpunkt, przynajmniej z tych, które mi dzisiaj przychodzą do głowy, pewnie jeszcze kiedyś tutaj wrócę i nagram dalszy ciąg może. Ale to podstawa w górach w moim odczuciu to jest kontakt z ciałem. Żeby go słuchać, żeby... Wie... Aha, no nie, jeszcze jest jedna główna <laughs> lekcja. Nie wiem, czy lekcja, ale coś, co mi ładuje baterię, ale w każdym razie e, kontakt z ciałem, słuchanie swojego ciała, e, o czym też dużo w powerwalkach mówimy. E, też może kiedyś osobny powerwalk o tym, jak słuchać swojego ciała, jakie sygnały ja namierzam, kiedy właśnie chcę się docisnąć, a kiedy czuję, że to już nie jest ten moment i już mi wystarczy. Ale właśnie słuchanie tego ciała. Słuchanie, słuchanie, słuchanie ciała, ono dużo podpowiada, uczenie się, kiedy właśnie chcę bardziej, chcę mniej. W kontekście, aha, chciałam wam, no, no ale to już może nie muszę. W kontekście wyzwania właśnie chciałam wam po prostu powiedzieć, że to, to te wyzwania, jakie podejmujemy, no to poszerzamy tą strefę komfortu. I też może znowu power walk o tym kiedyś, jak ją poszerzać, ale bez przereklamowywania jej. I warto w niej też czasem zostać, w tej strefie komfortu i właśnie czasem zostać w schronisku, jak nie czujemy się na siłach, żeby iść. Więc nie to, że namawiam, żeby zawsze tu wychodzić ze strefy komfortu, tylko raczej, żeby, żeby czasem z niej wychodzić i ją sobie powiększać i poszerzać, a czasem w niej po prostu zostać i odpocząć. To jest ważne. Ostatnia rzecz, o której Wam chciałam powiedzieć, to to, jak na mnie działa kontakt z naturą. Kocham góry. Kocham, kocham góry. Czuję się tu jak mrówka, czuję siłę natury, chłonę energię, bardzo dużo szacunku do natury w górach. Tak samo tak jak jesteśmy nad morzem, też czujemy siłę wody. No to tutaj powiem Wam, no to jest niesamowite móc obudzić się o szóstej rano dzisiaj z Wami i pójść na <laughs> power walka na środek stawu i rozejrzeć się po górach, zobaczyć wschód słońca. Widzicie, jak słońce jest coraz wyżej i widać właśnie góry.
No, mi to bardzo ładuje baterię, energię. Trudno do końca chyba nawet powiedzieć czemu. Jakoś zawsze robi na mnie wrażenie to, jak jacy jesteśmy maleńcy w kontakcie z naturą, jaką ona ma siłę i jaka jest hojna, że nas tu wpuszcza. No a czasem jak przesadzimy, to daje nam bardzo ostrą i srogą lekcję tego, że to ona tu rządzi. Ale no, dla tych, którzy oglądają ten odcinek tego Powerwalka, zobaczcie, no po prostu nie chcę się już odwracać w tamtą. Jeżeli chcecie, o, może tu pokażę, tam, tam gdzieś, tam gdzieś wczoraj zjeżdżaliśmy najpierw, potem przyszliśmy na tą stronę i poszliśmy tam dalej, dalej i tam też zjeżdżaliśmy. Eee, wszystko mnie boli, ale jest ekstra, no. Jest, jestem gotowa dzisiaj powtarzać wyzwania, więc e, tak jak powiedziałam, może kiedyś e, trip powerwalkowy tutaj, e, jeżeli będziecie chętni. E, możemy pogadać o tym z Mateuszem. Nie, nie, nie trzeba iść na nartach, jeżeli ktoś nie jeździ. E, są też zawsze piesze tripy na rakietach. Bardzo fajne doświadczenie, też polecam. No, mam nadzieję, że się wszystko nagrało. Mam nadzieję, że mnie słyszeliście. Czas mi się skończył <laughs> na naszego powerwalka dzisiejszego. O, troszkę mniej wieje. Mogę pokazać drugą stronę. Bardzo Was pozdrawiam. Wysyłam Wam super dobrą energię z gór. I do zobaczenia na następnym powerwalku.
Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym Power Walk jest Mutli dot life, Twój asystent zdrowia i rozwoju od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był Power Walk, Twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.